W dzisiejszym odcinku buty z charakterystyczną gwiazdą Solid Gear. A jaki model? Zobaczcie dalej. Witam Was w kolejnym odcinku Akademii Workwear Baltic B H P kropka P L. Ja jestem Paweł, a w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować ten oto model buta marki Solid Gear, model Atlas S trzy. But S trzy wykonany w całości z bardzo dobrej jakości licowej skóry, z bardzo mocnej skóry. Jak widzicie tutaj dokładnie to jest jeden kawałek, ogromny kawałek skóry, nie ma tu żadnych przeszyć, które są wiadomo jakieś uszkodzeniogenne. Co ciekawego w tych butach? Zabezpieczone podnoskiem kompozytowym, wkładka antyprzebiciowa, również niemetalowa. Podeszwa, jak już pewnie zwróciliście uwagę na ten żółty znaczek Vibram. Vibram zaciągnięta z butów outdoorowych, czyli bardzo dobrze przetestowane podeszwy, bardzo mocno sprawdzone podeszwy. Tutaj mamy akurat podeszwę samoczyszczącą się, która dodatkowo nie pozostawia śladów na podłożu, czyli po jakim podłożu byście nie chodzili, oczywiście nie zostaną jakieś tam czarne, czarne ślady, kiedy pociągniecie tym butem. Dodatkowo odporna na poślizg na zaolejonej powierzchni, więc warto nad takim butem się zastanowić. Jak widzicie, na pewno podnosek dodatkowo zabezpieczony. Tutaj ta guma jest dobrze nalana, to jest około pół centymetra dodatkowego zabezpieczenia podnoska, więc nawet praca na kolanach nie będzie straszna, nie dojdzie do przetarcia materiału, przetarcia skóry i podnoska na wierzchu. Wewnątrz oczywiście powłoka antysmell, dzięki której jak będziecie dbali o tego buta, nie będzie z nich śmierdziało. Warto zaopatrzyć się w saszetki, które wrzucacie do buta, te z węglem aktywnym, dzięki którym nadmiar wilgoci po użyciu buta będzie pochłaniany i wtedy nie będzie z tych butów śmierdziało, nie będą się tam bakterie ani grzyby rozwijały. Dodatkowo zapiętek tutaj wykonany z mikrofibry, dzięki czemu bardzo dobrze będzie Wam się wsuwało tutaj i nie, nie dojdzie do jakiegoś obtarcia, obtarcia w tej okolicy.
Zobaczcie tego buta w dokładnym zbliżeniu, żeby poznać jego wszystkie mocne strony. Zabezpieczony podnosek, to o czym wspominałem, ta warstwa tej gumy jest bardzo, bardzo gruba. Podeszwa Vibram, o, tutaj dokładnie widać, jak ta podeszwa jest skonstruowana, jaki jest bieżnik. Tutaj to, o czym wspominałem, zapiętek wykonany z mikrofibry, co jest, co jest mega ważne i jak widzicie jest dużo, duży kawałek skóry na całej powierzchni. Metalowe zapięcia sznurówek, też myślę, że doskonale je widać.
Napiszcie mi w kilku słowach, co myślicie o tych butach. Czy Solid Gear to jest marka, z którą wiążecie przyszłość Waszych butów roboczych. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.